Wczoraj w tą grę nie grałem? Myślałem, że tą grę wczoraj włączałem. Dziwne. A, widzicie, się to nagrywa? <clears throat> Trochę zły moment mi się zaczął to nagrywać. No, akurat ekran ładowania się wyłączył i pyk, już mi się to nagrywa. Ale never mind. Siema, witajcie w kolejnym, drugim odcinku prawdziwym z Mortal Kombat Mobile i teraz to będę na pewno grał. To zawsze dowiecie, ale jak widzicie, tutaj mam będę gorsze nagrody. Wczoraj zapomniałem włączyć tą grę. I myślę, że ją włączyłem, ale widać nie. Trudno. No trudno. Widzicie, jak się jednej grę nie włączy, to wszystko się resetuje, chodzi o to. Ja właśnie wczoraj nie włączyłem. Nie wiem czemu. Byłem pewien, że włączałem tą grę, ale niestety nie. Nie wiem. Never mind. To wszystko jest dobrze. Ja naprawdę myślę, że tą grę wczoraj włączyłem i zapomniałem. Dobra, to nie, no nieważne. Dobra, no to w dzisiejszym filmie... Czekajcie, wam tylko odbiorę te trzy dusze. W dzisiejszym filmie będę grał kryptę. Pyk. Tak tą kryptę. Widzę, że tą kryptę już... Aha. To są jakieś żarty. No świetnie. Przepraszam za ten fail na początku odcinka, ale widzę, że wcześniej włączyłem tę grę i zapomniałem. Od nowa za 3 prąd? Nie, nie. Piram. Takie kamienie wskrzeszenia. Co to jest? Fail na początku odcinka. Super. Czekajcie. Kamień ożywienia cameo, ciekawe. Ja mam te kamień ożywienia cameo, czekajcie. <clears throat> To wybrane zmęczone postacie, a to są te, które... Aha. No to muszę kamienie żywienia zużyć. Przepraszam za ten film do początku odcinka, ale zapomniałem, że już kryptę wcześniej włączałem kilka dni temu. No to trudno, to tego Nightwolfa nie wezmę, no takie życie. Mówię, <laughs> sorry za ten film na początku odcinka. No ale muszę krzesić tą trójkę, bo ona jest najlepsza na kryptę. No dobra, niech będzie. O, właśnie o to mi chodziło. No dobra. Pierwszy raz to użyłem w ogóle swoją drogą. Dobra, no to idę. No to w tym odcinku pokazałem kryptę. Sorry za ten fail z początku odcinka, ale nie wiedziałem. Przepraszam, zapomniałem, że już do krypty wchodziłem wcześniej, kilka dni temu. Nevermind. I tak wygląda krypta. Tu mamy zapasy, tu mamy różne kamienie, które można zdobywać. Jest legenda. No i tu mamy różne, gdzie mamy położenie, wejście do krypty, pusty węzeł. Skrzynię. Na przykład z epickiej skrzynki mamy takie nagrody. I jest to bardzo opłacalne. Rzadkie i zwykłe, no właśnie epickie rzadko się pojawia. Często je spotykam niezwykłą i rzadkiej. I ze rzadkiej też można zdobyć z mocy kryształy, fajnie. Mamy nagrobki, za które to są te serca krypty, epickie 50, no i walki, łatwiejszy trudny boss. No i co, no to idę do krypty, no idziemy na dół, o i od razu mamy przeciwników. <clears throat> No to co? No to let's go. No to czas na kryptę. Tak jak obiecałem, w odcinku drugim krypta. O, słyszę wszystko. Czekajcie, czekajcie, może za głośno.
Wow, that hurt to watch.
Chciałbyś reptile? Nie ma.
You earned that.
I Po tobie, Robak. Żegnaj. A jak będziecie mieli za głośno,
I'm better at this than you.
to sorry, bo słyszę głosy. No, bo mam trochę podgłośniony telefon. I jak będziecie mieli za głośno, to sorry. Czekajcie. Bo ustawienie efektów to jest 20, głos po 60, a ja będzie telefon za głośno. Czekaj, to zaraz sprawdzę tylko. O, widzicie i tutaj za wygraną takie roztrzaskanie. No. Czekajcie. O. To jak mieliście na początku za głośno, to przepraszam. Bo <laughs> zapomniałem, że telefon trochę miał podgłoszony. Ja tylko słyszałem głos sobie z telefonu. Dobra, no to mamy tu kolejną walkę. <clears throat> I na przykład jak i widzicie, poszedłem na dół i kolejna walka, ale jakbym poszedł w górę, to uwaga, kolejna nagroda. Bo krypta jest to trochę zmienione. Na przykład trochę łatwiej jest w krypcie to, że już więcej jest takich nagród i wtedy łatwiej takie rzeczy zdobyć jak serca krypty i inne sprawy. O, na przykład kamień zdrowia mały, nie? Gdzieś gdzie pójdziemy i mamy kolejne, widzicie, tu idę w górę i kolejna nagroda. I tam w górze jest kolejna. No to trochę zmienione ta krypta, bo kiedyś było o wiele trudniejsze i mniej takich nagród, no bo zdobywać. Też to pozmieniali, to ułatwili to dzięki temu twórcy. No i tu mamy kolejne walki. No to teraz pójdę właśnie do tej, która jest tutaj bliżej. Gdzie widzę dwóch Sub-Zerów i Kung Jina. No to tak. No to niech kolega z kolegą zawalczy. Ci taki ta z Kung Jinem i nikogo nie uda leczyć. Po co? No i tak nie wiecie, właśnie wygląda krypta. Nie wiem, czy wam pokażę na tym odcinku wszystkie walki, które są w tej krypcie, czy nie. Ale no, będzie pokaz bossa. Do bossa podejdziemy. Oj.
Wow, that hurt to watch. You seem tense.
A, zimny chwytła. Ojej. Nie mogę postaci zmienić, że taki dom walczy cały czas.
Szybko, szybko, niszcz to Takida. Kurde, <laughs> masakra. Ten Sub-Zero jest zbyt OP. Tak, Fatal Blow ma. Kuźwa. Nie wiem, co by Sub-Zero pokonał. No, złą walkę wybrałem. Widzisz to. No trudno, taki będę mógł zawsze skrzesić. O nie. No i mam przechlapane. O, przeżył mi Kenshi, jak do tego doszło. Dobra, Sub-Zero, masz Skorpiona, wkurzyłeś mnie. Masz ze swoje Sub-Zero. Jo. Oh my godness. A widzicie, jak ktoś zginie, to to też nie pojawia. Ale spokojnie skrzeszę tak idę. O, dobra. No to już wiecie, jakie walki lepiej nie bierzcie, jak będziecie grać tą grę. I jak jest ten Sub-Zero z Onslaught. O, masakra. Nie zmiażdżył. Duży kamień zdrowia, bardzo dobrze. Kuźwa. O nie, Baraka Jastur. Nie, nie. To jest zbyt OP. O, jest ta skrzynka, może śmiący kryształ dostanę. Uwaga. Kamień wskrzeszenia, bardzo dobrze, to się przyda. No dobra. I pójdę do tej walki też tej średniej, gdzie to jest poziom normalny. Trudny, sorry. No do trudnego pójdziemy właśnie teraz, żeby wam też taką walkę pokazać. I co jest ważne na te statystyki patrzę przecinku, widzicie? What the hell? Wytyfy. To jest niby trudne, ale jest łatwiejsze przy niego. Zostałem to bez komentarza. Czekaj, jakiegoś wskrzeszenia, Takida. Proszę bardzo. Wstawaj. Musisz ożywić, zmartwychwstać. Trudno zbić trudno. Mhm. Jest to widzę, jaki trudno to walka, kuźwa. Ale tak muszę uleczyć. Dobra. Jeden wystarczy. Markę zdrowia mam dużo. Mastakida 2. Kenshi 2. No i świetnie. I mogę walczyć. Let's go. No, na przykład. Nie chcę, żeby ten odcinek był za długi od jak pierwszy, dlatego to wam wszystkich walk w krypcie nie pokażę. Tylko te niektóre. Fight!
Aha.
You seem tense.
Kraken Reptile.
Wow, that hurt.
Kurde, no tak, jak będę go uderzał, to będę obrywał dać. To jest obrywać obrażenia. To szybko go zniszczyć. Dziękuję. Opłaca się tak zmienić właśnie postacie, żeby, wiadomo, <laughs> żeby ten, ktoś ma mniej życia, żeby później walczył. No zmienić tą osobę z mniej życia na większe, wiecie o co chodzi. A może Devora. A może Skorpiona, jak ci X-Ray użyje. No widzicie, ona ma ten inny kolor krwi. Bang. Easy. Bang. Easy. Fight. No i co dalej? No to tą walkę nie opłacało się robić, bo z najdrogiej ścieżki dalej nie miałem. Ale chciałem wam tylko tę walkę pokazać, ale widzę, że trudna, a to bardzo łatwe. <clears throat> Jestem do komentarza. Mówię, tej walki widzicie jest bardzo dużo w krypcie, tylko nie będę szedł. Głównie, że walki się dostaje też serce krypty, nie? I można przejść dalej. O. To jak to pokonam walkę, to widzę, że ścieżka dalej. I chyba to zrobię. Mhm. Do... A bo czekajcie, tutaj mam drogę kolejną. Do gdzie? Do... O, świetnie. Kolejne. Trochę słabsze. No ale spoko. I zawsze serce krypty na propsie. Dobra, o widzicie, do tej walki, tam gdzie jest Sonya, Blade, Cassie, Cassie, Shang Tsung, nie opłaca się iść. Bo to tylko serce krypty się dostaje. Nie ma dalej ścieżki. O! To będzie pewnie trudna walka. <clears throat> Okej, spoko. Ale właśnie, ale to są dwie postacie, które potrafią ten, jak to się nazywał, wyssać moc, o. Tak, Johnny Cage też potrafi wyssać moc jak Kenshi. Tylko będzie ciekawie. No dobra, i ciekawe do tej walki, jak przyjdę, to dojdę do bossa. Tak, to mam właśnie pokazać walkę z bossem, nie wiem czy wygram. Jest! Nowa mapa. Właśnie zapomniałem wam dodać. Czekajcie. Zapomniałem wam dodać, że właśnie aktualizacja Halloweenowa też dodaje nową mapę z Mortal 1. Losowe zmiany postaci, oh no.
I ta mapa to jest rezydencja Johnny'ego Cage'a. No widzicie, wysomi moc Johnny Cage. Here is Johnny. Never mind. Get over here. No. No tak. Tak, masz rację, Johnny Cage. Dobrze, dobrze mi robisz. Mhm. Bardzo dobrze. No, dzięki. <laughs> Nie, po co mi to zrobił? Tak mam mało. No, Kenshiem nie mogę grać. Dzięki, gro. No, właśnie to są te losowe zmiany. Nie lubię z losowych zmian. Kurde, no. To będzie na Kensiego, ale nie mogę. O, gdzie? O wilku mowa. I jest teraz. Hasta la vista. I znowu muszę lecieć. Dobrze, mam dużo tych kamieni mocy. Zdrowia. No ale widzieliście chociaż nową mapę. I właśnie te nowe mapy są częściej w tych kryptach i walkach z graczmi. O, i tam jest boss. Widzę Smoke z Mortal 1, Shang Tsung z Mortal 1 i Kenshi z Mortal 1. O kurde. Dobra, no to idziemy walczyć z bossem. Trzy bossy z Mortal 1? Ale szczęście. No dobrze, no to chociaż zobaczcie ich w akcji. <laughs> Dobra. Użyję duży kamień zdrowia. I teraz mały. Mały kamień zdrowia. I zaraz wam coś pokażę też. Niech ma maksa. Na bossa trzeba się przygotować, jak widzicie. Czy... No tak, to lepiej się przygotować do bossa. I ja czekajcie, dam tak. Duży kamień zdrowia po jednym. Wieżę zdrowia będą mieli ta trójka. I też to też daje często duży kamień mocy. Dzięki temu nasze postacie będą o wiele silniejsze. I teraz mogę się bić. No to na koniec odcinka zobaczycie walkę z bossem w krypcie. Czy wygram, czy nie? No to się okaże. Sam jestem ciekaw, czy tą walkę wygram. Fight! A widzicie, to jest czas. To nie takie łatwe. Trzeba szybko ich pokonać. Jeśli czas skończy, no to będzie przechlapane. Dobra.
The hunt is on.
Aha. Ten smok nic ciekawego nie pokazał. No trudno. Kenshi skacze zawalczyć. No.
Dobra, to nie jest najtrudniejsza walka z bossem. Są trudniejsze. To nie jest to takie też łatwe, ale miałem o wiele, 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 wiele trudniejsze walki z bossami. A on się blokował. Wiecie co? Jak człowiek jest niewrażliwy? Oj, Mileena przegrała. Wiecie? No, walka z bossem też nie jest łatwa. Ale mówię, no miałem o wiele trudniejszą. Co to było? Nevermind. O, czas mi się kończy, o kurna. Szybko, szybciej. O, dzięki, Shang Tsung. O, jeszcze dobrze. Czekajcie, może mi się uda. No nie, za daleko jestem. Za późno. I tak coś trafił. O, to czekać, może Kenshiego mi się uda pokonać. No serio? Seriously? To jest jakiś dobry. Tak, 9 sekund, 8, nie, nie, nie ma szans, nie zdążę. Chyba że... No i wiecie, porażka. Ale nic straconego. Widzicie? Jednego bossa pokonałem i na szczęście... Dobra. No, <laughs> teraz to, co widzicie, jest na pewno dziwne, że co się stało, że tak mi dziwnie przerwało po szczęście i to widzicie innych bossów. A to dlatego, że tamtą aplikacją, którą nagrywałem film, no w tym momencie właśnie mi się urwała, którą widzieliście. No i niestety niby nagrywałem, tą aplikację niby nagrywałem, ale <laughs> niestety mi się nie dograło tam ta końcówka. Jak tam pokonam tamtych bossów z Mortal 1 i tak dalej, no to muszę teraz nagrać tą końcówkę dograć. Akurat końcówka odcinka mi się nie dograła, no świetnie. Dobra, też do gry nagrywam tą kamerą, bo to w telefonie. Mam nadzieję, że ona będzie lepsza i nic się stanie. I jak sam widzicie, to tutaj trochę pograłem, to moje postaci życie, no to idę do tej walki z bossem. To mam kompletnie inną trójkę bossów.
Tutaj mam Liu Kang, Nightwolf i Kung Lao, boss kręgu cienia. No to ciekawe, czy wygram tą walkę. No dobrze, no to zasad do wygrania zdrowia, niech wszyscy dostaną to zdrówko. Dobra. Teraz mamy kamień zdrowia. Proszę bardzo, Takida. Proszę bardzo, Kenshi. Mógłbym na maksa, ale to nie jest tak mało. Jak patrzę... Dobra. Użyję jeszcze tylko to. Bo to się bardzo przyda, a z tym zdrowieniem. No i widzicie, mam do innego kamienia, czyli Liu Kanga. No to zostanie przedłuża mi idę, nie? Mam nadzieję, że to mi się wszystko dobrze zrobi, bo widzę, że się nagrywa. Dlatego <laughs> najważniejsze jest, że się nagrywa ten filmiki. Co to gra? Po prostu... O, idealnie. Mapa z Mega 1. Nowa, tylko super. Co jest? O. No to jakieś żarty, że od razu jestem ogłuszony. Dobra, trudno. I już użyłem pierwszy atak źle. A nie, dobrze, nieważne. Taki Liu Kang cwaniak? To masz. Hihihi. Liu Kanga to Liu Kanga, super. O. No to masz Kensiego, się bij z Kenshi.
Ale nie możesz, prawda? Dobra. 3, 2, To jest tak.
Kurde, blokuje się. Z tym razem dostaję, no trudno. Co? Serio? What the fuck? Okej, to jest trudniejszy boss. To jest o wiele, wiele trudniejszy boss. O wiele trudniejszy boss. Oj, tej walki nie wygram. No bo no nie teraz. Chyba że... Czekaj. Szybko, szybko, szybko!
Ja muszę zobaczyć, żeby...
Dobrze ci tak Kung Lao, przegraj tą kuźwą, muszę uciec. Fuck! No, ho. O wiele trudniejsza walka. O wiele...
Mama, popatrz.
Przegram? Jest, dobrze.
Popatrz, jak robię.
Aha. Dobra, tylko się nie spodziewał ataku. Ha, przegrał. <gasps> O, czekaj. Mam prezent dla Liu Kanga.
Wygrałem za pierwszym razem! Bęk!
I'm better at this than you.
Tak się to robi. Mileena przegrała, nieważne. Nawet, że wygrałem tą walkę. I ojciec z synem zostali akurat. Ja za pierwszym razem tą walkę wygrałem, no nie wierzę w to. A z Market 1 nie za pierwszym. U? Proszę, lepsza nagroda. Kurde, znowu żaba. No, <laughs> gro, czemu mi żabę dałaś? Jak widzicie, żaba. Bo tu są takie różne nagrody i na przykład można dostać lwa, który dodaje lepsze nagrody, a to są żaby i ona nie daje żadnych nagród dodatkowych. Dzięki Mortal Kombat Mobile. Dzięki gro. No niestety to jest losowość, ale mówię, no jeśli dobrze pamiętam, to smoczy kryształ za tą można wodę dostać. Dobra, na koniec wam pokażę poziom trudności trudny, żebyście zobaczyli, jakie to jest naprawdę trudne. Ta krypta kolejna. Kolejny poziom trudności krypty. Wezmę mojego najsilniejszego cameo. I tak, wam pokażę też rozpocznij trudny poziom. Uwaga, tak. I zobaczcie, jakie to strony. Tak na sam koniec odcinka. Tak, odcinek w dziwny sposób dogrywam ten odcinek. Dobra, idę na dół. O nie, Noob Saibot. Może będzie lepszy na tam jeszcze Freddy Krueger. Nie, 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 bo dziękuję za walkę. O, to lepiej. Ale to jest... Jastor Jade. Dobra, no to spróbuję. Skorpion 15 może wygram, ale innymi też ciężko zobaczę. Fajnie mi się nadal nagrywa. To chyba już wiem, czym będę nagrywać filmiki bardziej. Jak teraz tak patrzę. No, tak na koniec odcinka mam co pokazać. To jest dwa modyfikatory. Efekty zdrowia z... Aha, to... Aha, dzięki gro. Co to za nie to? Co to jest za nietoperz? Nie wiem, co się stało, ale gra mi się zawiesiła. Jakiś nietoperz przeleciał i... Aha, no dobra. To w tym momencie kończę odcinek. Nie no, mówię na serio, to jest koniec odcinek. No trudno chciałem walkę <laughs> pokazać, ale widzę, że mi się zawiesił jakiś nietoperz przeleciał ogień i tyle. Trudno, ale to tyle na odcinku. Odcinek podobał. Nietypowy sposób do końca. Trudno, takie życie. No to cześć. No to już mówię, kończę ten odcinek w nietypowy sposób, ale takie życie. Tak wyszło. Trudno, trzymajcie się i cześć.